Postaw Iguniu rower. Chodź.
To nie, możecie. Możecie.
Podnieś swojego pieska.
I się sobie to.
Powiedzcie cześć Danusiu. Nagramy cioci Danusi filmik.
O matko, na dziób, na dziób spadł. Wicuś. Buj, buj. Tylko nie uśnij babci. W miejscu się bujasz?
Powiedz cześć Danusiu.
Cześć Danusiu.
Cioci wrzucimy zaraz filmik.
Cześć Danusiu, kochanie.
Cześć Danusiu, kochanie, tak jest.
<laughs> I Jasiu, kochanie. Cześć, cześć, cześć. Przyjeżdżajcie jak najszybciej.
A tu buła jest.
A tu bułeczka śpiewa.
Wisuś, co ty śpiewasz?
Pia, pia, pia,
Spadniesz, bułeczko.
pia, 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 pia,
Pija, pija, pij, pić chce. <laughs>
To pijak jest stary.
Stary pijak. Kto tu się buja? Stary pijak?
Już.
Już?
Już starczy? To zaskakujcie. Chodź, a co ty robisz, Ignaś? Pieski karmisz?
Chcesz kierować tym samochodem? Bum, bum, bum. Zobacz jak, zobacz jak jedzie Wicuś. Brum, brum, brum. Jedzie Wicuś. Dokąd jedziesz? Do Kanady? Do cioci Danusi i do wujka Jasia, tak?
Jeden.
Jedziesz do Kanady?
Jeden.
<laughs> Lecisz samolotem?
Lecisz? Nikogo nie czeka. Słyszysz? Ignaś ma pieska swojego, mówi, że się bawi swoim pieskiem.
Chcę jechać
Chcesz jechać z pieskiem?
Tak.
No i to jedź, kieruj.
Ja.
Jedzie pociąg, tak? Jedzie pociąg.
Nie, ja.
Mam nikogo.
Czeka.
Do Warszawy.
Tu.
<laughs> Już mi się wszystko pomyliło naraz.
Tu, tu. Wysiadasz już?
Wysiadasz, Ignaś?
Nie no,
Do samochodu wsiadam.
Do samochodu wsiadasz? To chyba pociąg jest.
Nie, nie ma to tędu.
Idę gotować zupkę.
Nie ma to tędu. Nie ma to tędu.
Okej.
Nie ma to tędu.
Nie ma pociągu. A co jest?
Nie da jabłek. Nie
Będziemy jeść? Dobrze.
Mama, to
Chcesz się do domu iść się bawić? To weźcie rowerki swoje. Wituś, rowerek weź. I Wicek, chodź. Cięcięty.